Na osi liczbowej zaznaczono nam sumę takich przedziałów i pytanie rozwiązaniem którego z tych, z której z tych nierówności jest właśnie ten przedział. No to w takim razie zacznijmy sobie od początku, czyli mamy x minus trzy piąte większe równe jeden i pół. W takim razie co robimy? Opuszczamy sobie wartość bezwzględną, czyli piszemy x minus trzy i pół jest większe bądź równe od jeden i pół oraz opuszczamy wartość bezwzględną, czyli piszemy x minus trzy i pół, zmiana znaku i dorzucenie minusika do tego półtora. Ok? Jeżeli przeniesiemy sobie trzy i pół na prawą stronę, czyli dodamy trzy i pół, dostaniemy, że x jest większe bądź równe od pięciu. No i to by się zgadzało, że to jest teoretycznie ten przedział. No ale jeżeli tutaj sobie zrobimy plus trzy i pół, okazuje się, że x ma być mniejsze bądź równe od minus półtora plus trzy i pół od dwóch, a tu jest minus dwa, dlatego odpowiedź A odrzucamy. Sprawdźmy w takim razie odpowiedź B, czyli tą. Opuszczam wartość bezwzględną, czyli piszę, że x minus półtora jest większe bądź równe od trzy i pół oraz x minus półtora jest mniejsze bądź równe i dorzucam minusik do trzy i pół. Jeżeli dodam sobie półtora, otrzymuję, że x jest większe od trzy i pół plus półtora to jest pięć oraz x jest mniejsze bądź równe od minus trzy i pół plus półtora to jest minus dwa. I faktycznie x mają być większe od pięciu, to jest ten warunek, a tutaj dostajemy warunek, że x mają być mniejsze od minus dwa, czyli wszystko się zgadza i odpowiedź B jest poprawna.